Baczność! Do hymnu państwowego. Po hymnie. Serdecznie witam wszystkich przybyłych gości na ceremonii setnej rocznicy włączenia Wijewa, Radomyśla i Potrzebowa do Polski. Dzisiejsza uroczystość będzie składała się z dwóch części. Pierwsza, podczas której zostanie odsłonięta i poświęcona tablica pamiątkowa upamiętniająca działaczy niepodległościowych oraz powstańców wielkopolskich, którzy przyczynili się do odzyskania niepodległości w dniu 17 lipca 1920 roku. Druga część dzisiejszej ceremonii to uroczysta akademia, która odbędzie się na sali WDK Wijewo. Serdecznie zapraszam. Szanowni Państwo, nasi działacze i powstańcy pozostawili nam dzieło swojej wiary, miłości, poświęcenia i oddania ojczyźnie, które od najmłodszych lat przebiegało w duchu niepodległości ojczyzny. Odzyskaliśmy niepodległość dzięki ludziom odważnym, którzy zostaną w naszej pamięci. Zebraliśmy się tu dzisiaj, by uhonorować ich poświęcenie i ofiarę dla przywrócenia polskości na ziemiach gminy Wijewo. Zapraszam teraz do głosu wójta gminy Wijewo, pana Mieczysława Drożyńskiego, gospodarza dzisiejszej uroczystości.
Szanowni Państwo, naród, który traci pamięć, przestaje być narodem. Staje się jedynie zbiorem ludzi czasowo zajmującym dane terytorium. Słowami Józefa Piłsudskiego witam wszystkich zebranych. Szanowni Państwo, pewnie nie tak marzyliśmy o takich obchodach, o największych obchodach, o najważniejszych obchodach dla naszej gminy. O powrocie Wijewa, Radomyśla i Potrzebowa do Polski. Szanowni Państwo, skromnie, ale myślę, że to jest właściwy moment, bo zapowiadają się kolejne obostrzenia. Czasy 100 lat później przychodzą znowu ciekawe. Szanowni Państwo, dzisiaj rzeczywiście wielka chwila. Chcemy upamiętnić właśnie w tym miejscu pamięć ludzi, którzy walczyli o naszą wolność i niepodległość, o naszą polskość.
Szanowni Państwo, na tej tablicy są nazwiska naszych wszystkich powstańców. Wszystkich powstańców, którzy walczyli 100 lat temu o niepodległość Polski. Ale są też dopisani ojcowie naszej gminy. Ja nie chcę dzisiaj tutaj wyprzedzać, nie chcę mówić historycznie, bo będzie dzisiaj świetny wykład pana Przemysława Wojciecha historyczny, dlatego nie śmiem tutaj przytaczać nawet, ale chcę powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Wywalczyliśmy 100 lat temu niepodległość, niepodległość Polski. A co by było, gdyby nie znalazło się tych kilkunastu fanatyków, którzy chcieli, aby Wijewo było w Polsce, aby przyłączyć Radomyśl, Potrzebowo, tych rdzennych Polaków przyłączyć do Polski. Jesteśmy im winni wielką wdzięczność, wdzięczność i pamięć. I właśnie, szanowni państwo, dzisiaj jest nas tylu. Marzyliśmy o wielkich obchodach. Ze względów bezpieczeństwa zaprosiliśmy państwa, żeby pokazać całemu światu o tym, że my pamiętamy, że nie jesteśmy zbiorem ludzi, że jesteśmy Polakami, dla których ta polskość jest ważna. I dziękujemy naszym ojcom, ojcom naszej gminy, bo co by się stało, gdyby te 100 lat temu te kilkanaście osób razem z księdzem Winkiem na czele nie zawalczyła o tą polskość? Czy bylibyśmy w Polsce? Czy byłaby też gmina Wijewo? Nie możemy jednoznacznie stwierdzić tej odpowiedzi, ale możemy przypuszczać, że tego wszystkiego byśmy nie mieli. Dlatego doceniajmy i pamiętajmy o tych, którzy wywalczyli wolną Polskę i którzy wywalczyli gminę Wijewo i to, że mieszkamy dzisiaj w Polsce na naszych ziemiach. Bardzo im dziękujemy.
Bardzo dziękuję, panie wójcie. Teraz nastąpi ceremonia odsłonięcia pamiątkowych tablic. O dokonanie symbolicznego aktu poproszę wójta gminy Wijewo, pana Mieczysława Drożyńskiego.
Teraz flaga zostanie przekazana delegacji potomków mieszkańców, byłych mieszkańców, którzy walnie przyczynili się do odzyskania niepodległości przez Wijewo, Radomyśl i Potrzebowo. O modlitwę oraz poświęcenie tablic poproszę teraz księdza proboszcza Andrzeja Sotkę.
Wszechmogący i miłosierny Boże, prosimy Cię, pobłogosław te tablice upamiętniające naszych przodków walczących o wolność naszej ojczyzny na tym terenie. Niech pamięć o tych osobach będzie dla nas zachętą, abyśmy szli w ich ślady, polecając Panu Bogu naszą ojczyznę, naszą codzienność oraz nasze świętowanie. Niech Boże błogosławieństwo spocznie na tych tablicach przez Chrystusa, Pana naszego.
Bardzo dziękujemy. Poproszę teraz o odczytanie nazwisk działaczy oraz powstańców wielkopolskich, których nazwiska widnieją na tablicy i którzy, gdy odradzało się niepodległe państwo polskie, podejmowali działania na rzecz przywrócenia i przyłączenia tych terenów do Polski.
Oddajemy dziś szacunek, cześć i chwałę tym, dzięki którym Wijewo, Radomyśl, Potrzebowo wróciły do Polski. Białas Antoni, Brajer Władysław, Brenienek Wojciech, Breś Roman, Brychcy Maksymilian, Ciesielski Augustyn, Cieślik Ignacy, Czternasty Ignacy, Dekiert Leopold, Dekiert Stanisław I, Dekiert Stanisław II, Domagała Ludwik, Durkowiak Jan, Durkowiak Stanisław, Dziaszyk Piotr, Filipczak Jan, Filipowski Stanisław, Firlej Walerian, Furmanek Jan, Frąk Augustyn, Frąk Seweryn, Furmańczyk Alojzy, Furmańczak Ignacy, Gierlich Józef, Górny Marcin, Górski Franciszek, Grzekowiak Alojzy. Grześkowiak Józef. Grześkowiak Michał. Grześkowiak Wincenty. Hartlib Antoni. Hauser Józef. Hertmanowski Jan. Jakubowski Jan. Jazdon Ludwik. Jędrzychowski Józef. Jędrzychowski Stanisław. Jon Hipolit. Jon Piotr. Jon Władysław. Józefowski Jan. Jóźwiak Antoni. Jóźwiak Franciszek. Jurgawka Maciej. Karolczyk Antoni. Kasperski Jan. Kaźmierczak Jan. Kaźmierski Adam. Klamka Stanisław. Klecha Piotr. Knop Jan. Kościelny Franciszek. Kościelny Ignacy. Kowal Leon. Kowal Roman. Kowalski Piotr. Krawczyk Albin. Kręc Michał. Kręc Stanisław. Kruszyński Bolesław. Kubicki Franciszek. Kubicki Jan. Kubicki Stanisław. Lesiński Marian. Lis Albin. Malcher Bolesław. Mały Jan. Mały Józef. Mencel Antoni I. Mencel Antoni II. Mencel Józef. Mencel Stanisław. Michalewicz Leon. Michalewicz Stanisław. Michalewicz Walerian. Mikołajewicz Jan. Mirecki Jan. Mirecki Piotr. Mirecki Stanisław. Miś Maciej. Miś Marian. Miś Stanisław. Miś Władysław. Mocek Marcin. Muszkieta Adam. Muszkieta Jan. Napieralski Czesław. Napieralski Józef. Niemyt Józef. Nicze Roman. Nowak Antoni. Nowak Bronisław. Nowak Franciszek. Nowak Jan. Nowicki Władysław. Nykiel Andrzej. Obiora Józef. Obiora Leon. Ozimina Jan. Palik Bronisław. Pawliczak Józef. Piasny Franciszek. Pucieniak Stanisław. Pukacki Leon. Radzieja Władysław. Rękoś Anzelm. Rękoś Jan. Rękoś Jan II. Rękoś Jan III. Rękoś Jan Piotr. Rękoś Michał. Rękoś Piotr.
Rękoś Stanisław, Roesler Alojzy, Rybak Antoni, Rzyski Roman, Schmidt Stefan, Skorupiński Bronisław, Skrzypczak Franciszek, Skrzypczak W., Sobecki Bronisław, Stachowski Marcin, Stanek Franciszek, Stanek Ignacy, Stanek Józef, Stępczak Jan, Stępczak Mikołaj, Stępczak Piotr, Szady Piotr, Szczerbal Antoni, Szymański Władysław, Tomczak Franciszek, Tyczewicz Jan, Walachowski Leon, Walkowiak Piotr, Walkowiak Szczepan, Wajs Franciszek, Wieland Władysław, ksiądz proboszcz Winke Bolesław, Włodarczyk Franciszek, Wojciech Albin, Wojciech Bolesław, Wojciech Ignacy, Wojciech Jan, Wojciech Leon, Wojciechowski Andrzej, Wojcieszyk Alojzy, Wojcieszyk Franciszek, Wolniczak Antoni, Wolniczak Franciszek, Zając Florian, Zając Tomasz, Zalisz Antoni, Zielnica Bolesław, Zawadzki Franciszek. Dziękuję.
Dziękuję. Zapraszam teraz do złożenia wiązanek kwiatów pod pamiątkowymi tablicami.
Szanowni Państwo, dziękuję za udział w pierwszej części ceremonii i zapraszam na drugą część uroczystości, która odbędzie się na sali WDK Wijewo.